Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, już zapewne za niedługo wybiorą nam papieża i te dzwony, które tutaj są za mną, będą pewnie bić, oznajmiając wybór następcy Piotra. No to jest dla nas czas modlitwy, czas oczekiwania, ale także czas mówienia i myślenia o Kościele. Pewnie wielu chciałoby Kościoła, który by spełniał ich oczekiwania, czy papieża, który byłby czy to liberałem, czy to konserwatystą, czy to centrystą. Mamy swoje wizje, swoje pomysły. Tymczasem Pan Bóg zaprasza nas właśnie w tym czasie do tego, abyśmy to Jemu zaufali, że skoro wybrał z grona apostołów tych 12, wcale nie najfajniejszych, najzdolniejszych, najbardziej mu wiernych w każdych okolicznościach życia, wybrał także tych, którzy się wystraszyli, którzy się lękali, którzy się jąkali, którzy nie potrafili zachować tego dobrego stylu, ale wybrał ich i powołał. Pan Bóg, jak już powiedziałem kiedyś na moim nagraniu, nie wybiera uzdolnionych, ale uzdarnia powołanych. Pewnie też i w tym przypadku będzie i wybierze, kardynałowie wybiorą takiego papieża, który będzie według woli Bożej. Ufajmy w to, wierzmy i do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem.